dwudziestego siódmego stycznia odbyło się dziewiąte forum sektora wołowiny, podczas którego producenci, eksperci, naukowcy i politycy debatowali nad przyszłością polskiego sektora wołowiny.
Chciałoby się powiedzieć, Polska bydłem i drobiem stoi. Chów zwierząt jest tą dziedziną, która ma dać stabilizację polskiemu rolnictwu. W tym kierunku muszą kierowane być programy, programy hodowlane, polityka rządu, podejmowane działania, szczególnie w obecnej trudnej sytuacji geopolitycznej. Wołowina ma kluczowe znaczenie. Jest to bardzo dobry produkt eksportowy. Polskie mięso wołowe jest o bardzo wysokich walorach smakowych, jest poszukiwane na wielu rynkach, tu chcę powiedzieć rynkach, rynkach Bliskiego Wschodu, Zatoki Perskiej, Azji, w szczególności Azji Południowo-Wschodniej. To Azja jest tym dzisiaj kontynentem, który może dać stabilizację również dla polskiego rolnictwa. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, że to chów bydła ma być podstawą polskiego rolnictwa.
Co czeka producentów wołowiny w najbliższym czasie? Jakie są perspektywy i jakie wyzwania stoją przed producentami wołowiny w Polsce i w Unii Europejskiej?
Polski sektor wołowiny ma przyszłość. Jesteśmy konkurencyjni na, w Unii Europejskiej i jest jeszcze wiele rzeczy do zrobienia, ale myślę, że mamy dobrze opracowaną strategię rozwoju sektora wołowiny przez Radę Sektora Wołowiny, grupę organizacji. Wdrażamy ją od dwa tysiące osiemnastego roku. W Krajowym Planie Strategicznym te zapisy, o których Pani mówi w związku z dobrostanem, one wynikają też z realizacji naszej strategii. My, opierając się o nasz dokument, po prostu podejmujemy wysiłki tam, gdzie możemy przekonać decydentów o przesunięciu pewnych środków na wsparcie producentów żywca wołowego, bydła mięsnego i to się nam w sporym stopniu udaje.
Ten sektor musi mieć przyszłość przed Polską, ponieważ w federacji są związki jeszcze produkcji roślinnej i one liczą, że ten sektor się rozwinie, a poza tym i w tym naszym, tym, żeby były to dwa, i hodowla i to, ale my walczymy o hodowlę rozproszoną, żeby była tych hodowli jak najwięcej, bo ona wróciła do gospodarstw rodzinnych i wtedy wykorzystujemy tą, tą hodowlę do poprawienia na, na, nawożenia, prawda? Ochrony środowiska, węgla, wszystko to wszystko nam, nam się łączy.
Te pieniądze, które są zaoferowane w planie strategicznym i to jest komisji, jest szansa, a rolnicy chcą. Zauważyliśmy, że rolnicy polscy, hodowcy chcą wykorzystać w ekoschematach te, te wszystkie środki. Mamy zieloną Polskę, piękne te, te tereny. Mamy dobrych hodowców, specjalistów w tej, w tej dziedzinie. Jeśli otrzymamy te pieniądze, które są gwarantowane w planie strategicznym, na pewno zwiększymy hodowlę bydła mięsnego, z rodzaju cielęciny, wchodzą jeszcze konie u nas, jeszcze wchodzą owce. Także kraj jest duży. Piękne, zielone tereny. Jest szansa, że powinniśmy być tutaj, jeśli chodzi o Europę Środkową, powinniśmy być tutaj liderem.
Na co hodowcy bydła powinni położyć nacisk w swoich gospodarstwach, by sprostać polityce rolnej Unii Europejskiej oraz kryzysowi, który dotknął europejskie rolnictwo?
Chcemy zostawić koncepcję tej przyszłej polityki rolnej po dwa tysiące dwudziestym siódmym roku, żeby to był dokument, do którego ktokolwiek będzie tę politykę reformował, zmieniał, żeby no, musiał się siłą rzeczy do tego dokumentu odnieść. Trzeba też, i to jest wielkie zadanie, wzmocnić to, co nazywamy zarządzaniem kryzysowym w rolnictwie. Bo co, z czym jest problem dzisiaj w Unii, w całej Unii Europejskiej mamy z tym problem, to jest brak możliwości, wystarczających możliwości reagowania kryzysowego. No, kryzys się zrobił taki, że no, nie wyobrażaliśmy go sobie wcześniej. Były jakieś tam katastrofy naturalne tu, ówdzie, czasem jakieś zakłócenia na rynku tym czy innym. No a nagle zetknęliśmy się z kryzysem totalnym, można powiedzieć. Nie unikniemy tego, że ten, ten, ten ruch krytykujący hodowlę czy oskarżający ją o emisyjność, no, że te głosy znikną. No, będą te głosy i trzeba też mieć dobre argumenty, żeby im się przeciwstawić. I ja myślę, że właśnie te pokazanie dobrostanu, zrównoważenia hodowli, że to jest ta, ten, ta najlepsza formuła rolnictwa, to to jest jedyna droga. Do, to są, to, to są najlepsze argumenty, żeby się przeciwstawiać takim skłonnościom do ograniczania czy, czy wręcz do likwidowania produkcji y, mięsa w Unii Europejskiej. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, że to, co zostało wytyczone w, ty, w tej wspólnej polityce rolnej w, i w ustawodawstwie unijnym, i konkretnie w polskim krajowym planie strategicznym, to jest ten kierunek, którym trzeba bardzo mocno iść w przyszłości. Ja myślę, że potrzeba więcej takiego myślenia, że mamy własny rynek bliski.
Polska nie jest pod taką presją eksportową, czy jakby, żeby nie zabrzmiało to, że ja tutaj nie doceniam znaczenia eksportu, bardzo doceniam. Ale to nie jest przykład Irlandii, która ma e, chyba dwadzieścia razy więcej wołowiny niż, niż jest w stanie miejscowy, niż w kraju miejscowy rynek jest w stanie skonsumować. Czy podobnie z mlekiem. No tu jeśli są nadwyżki, to, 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 to nieznaczne i trzeba je oczywiście zagospodarować, eksportować, ale dostęp do własnego rynku, promocja w Wietnamie, w Singapurze, w Japonii, w Indiach jest ważna, ale także jest ważna tu, w kraju, bo to jest trzydzieści osiem milionów konsumentów, dzisiaj nawet więcej, bo jest, są uchodźcy z Ukrainy i liczba konsumentów w Polsce znacznie wzrosła. To jest ogromny rynek, także tu jest ta, ta krótka droga pola, od pola do stołu, to jest naprawdę poważna szansa, żeby e, oczywiście ta promocja też nie może omijać własnego rynku, o, o to mi głównie chodzi.